Konkurs Lider Zachodniopomorski miał za zadanie wytypować lokalnych aktywistów, którzy działają dla dobra lokalnej społeczności. Konkurs trwał od dziewiętnastego sierpnia i realizowany był w dwóch kategoriach: małe projekty P R O F i lider wiejski. Jak podkreślał marszałek województwa zachodniopomorskiego Olgierd Geblewicz, zachodniopomorska wieś potrzebuje aktywizacji, bo jej potencjał jest wciąż niewykorzystany.
Obszary wiejskie w naszym województwie to ponad dziewięćdziesiąt pięć procent całej powierzchni województwa, więc można powiedzieć, że są to, są to potężne przestrzenie, które mają swoją z jednej strony specyfikę, a z drugiej strony swoje własne problemy. One nie są takie tożsame w całym naszym województwie, natomiast, natomiast mają za każdym razem takie, taki regionalny wymiar, czy mikroregionalny wymiar.
Celem konkursu jest promowanie wiedzy i dobrych praktyk w ramach programu rozwoju obszarów wiejskich na lata dwa tysiące siódmy do dwa tysiące trzynastego oraz wyłonienie i nagrodzenie najbardziej aktywnych i kreatywnych liderów wiejskich, którzy pracują na rzecz społeczności lokalnej i propagują nowoczesne metody gospodarowania, a także aktywnie uczestniczą w unijnych programach rozwoju wsi. Konkurs miał służyć zwróceniu uwagi na pomysłowość, oryginalność i innowacyjność zrealizowanych projektów unijnych oraz ukazanie aktywności społeczności wiejskiej wpływającej na rozwój gospodarczy regionu i tworzenie nowych miejsc pracy.
Te osoby, które aktywizują różne środowiska, czasami małe, a czasami bardzo duże, to są ta, często wciąż w takiej szerszej przestrzeni publicznej tacy bezimienni bohaterowie. Postanowiliśmy sprawić, by ci bohaterowie nie byli dzisiaj bezimienni. Stąd też taki konkurs.
Podczas wręczenia nagród wicemarszałek Andrzej Jakubowski podkreślił, że podbudowany jest tym, jacy aktywni są lokalni działacze. Podkreślił tu szczególną rolę sołtysów.
Byłem absolutnie pod wrażeniem. sto trzydzieści dwie osoby, sto trzydziestu dwóch sołtysów z obszaru czterech działań, obszarów L G D. Niesamowite osoby zaangażowane w te działania, o których wcześniej mówił pan marszałek. Aktywizacja polskiej wsi, wydobywanie to, czego, co tkwi tak naprawdę w polskiej wsi i pokazywanie jej atutów.
Zwyciężczynią w kategorii Małe Projekty P R O F została pani Róża Ryczańczyk, która stwierdziła, że problemy polskiej wsi można rozwiązywać tylko dzięki aktywizacji i współpracy. Ludzie na wsi bowiem często czują się zapomniani przez władzę.
Tak to właśnie wygląda w praktyce. Nie jest prosto na tych terenach. Ludzie kiedyś byli przyzwyczajeni do tego, że dostają wszystko. Natomiast y, musiała nastąpić metamorfoza i musieliśmy przejść od tamtego punktu A do punktu B, w którym muszą się zająć samymi sobą, swoimi rodzinami, swoim otoczeniem, swoim środowiskiem. I po prostu nie jest to proste.
W każdej kategorii wyłonionych zostało trzech zwycięzców, którzy otrzymali nagrody finansowe. Pierwsze miejsce to nagroda w wysokości pięciu tysięcy złotych. Zarząd Województwa Zachodniopomorskiego nie wyklucza, że organizowane będą kolejne konkursy motywujące działaczy wiejskich do jeszcze większej aktywności na rzecz lokalnego społeczeństwa.